Cześć, witajcie w tym filmie. Yy, pokażę wam, co będę kupywał za dwadzieścia suły. Yy, jakie rzeczy tutaj yy, kupię, co wszystko, co i jak. Yy, ostatnio nakręciłem wam filmik, co tutaj się znajduje, jeszcze może przypomnę. Yy, tutaj po piracku pamiątki można sobie pokupywać, yy, maskotki yy, oraz outfity. Jakieś tam te różne, wiecie, o co chodzi. Yy, od razu powiem, u tego kupujemy te właśnie te śmieci. U tego yy, ty, jak to te zwierzątka, a u tego outfity. Dobra. Yy, ja dzisiaj może wam tak powiem, yy, że yy, tak o, u tego można wymienić yy, te szczerozłote jajka. Yy, no i można mieć tu jakieś rzeczy. Ja będę zbierał na, na ten pierek. Tak myślę, że będę zbierać, bo inne rzeczy tutaj takie słabe są. Dobra, mniejsza o to. Yy, tak. Yy, u tego yy, można pokupywać sobie zakup grupowy, los, monetę. Ja kupię sobie za dwanaście syły, bo to błogo jest fajne. I... o, sorry, zakaz. I mogę sobie wylosować, załóżmy za dwanaście syły legę, miksturkę albo y, skrzynię, która kasy daje. Jeszcze nie wiem dokładnie. Dobra, to ja na razie kupię zakup grupowy. Tak. Mam błogo, pięknie, dużo, dużo cech daje te. A, to tu mam rzeczy, zapomniałem. Drugie błogo moje. I mam dwanaście, dwanaście. Yy, mam złotą monetę, tak. Zmienia twój wygląd na stałe. Strój posępnego markiza. Tak wyglądam, to za dwanaście sły. Zostało mi jeszcze osiem. No i właśnie się zastanawiam. Po piracku, pamiątki. Czy kupować zakup grupowy, który mam talizman, leczy, konsumpcyjny i ten kurczak. No i właśnie się zastanawiam, czy kupić to. Hm. Że wolę tak o, to, to, to i to. I wyszłoby pięć. Bo tego królik mi niepotrzebny, bo już ja mam. A na tym nie mam, na ziomie. Na tamtym mam. Hm. Kupywać zakup. Się zastanawiam właśnie. Na trzydziestego kwietnia. Jeszcze dwadzieścia osiem dni. To też do trzydziestego kwietnia. No właśnie nie wiem, nie wiem. Się tak zastanawiam trochę.
Tych neutralnych to nie będę kupował, bo one nic nie dają. Właśnie się zastanawiam. Dobra. I tak dwa, dwa syły wy, wydam jeszcze i tak. Kupię sobie miedzianą. Wolę zakup grupowy, bo i tak miedzianą i to dostanę. Heh. To dwa razy zakup grupowy. Przecież ja wziąłem zakup grupowy. Powinienem to dostać. Dobra. A nie, dostałem czterdzieści pięć. Maksimum sto sztuk razem, dobra. Ha, dostałem torbę, która mieści dziesięć przedmiotów. To ja sobie nałożę. I... Jest! Szczere złote jajko trafiło mi się. Pięknie. Już mam ich siedem. Zrobię questy i będę miał jeszcze więcej. Dobra. Yy, trafiliśmy, widzicie, torbę unikatową. Fajnie, wszystko fajnie. Strój. No i teraz. Tu jeszcze miałem wcześniej jeden syły. No więc ten. Dobra. A gdzie jest tu jeden? Przecież ja tu jeszcze miałem... A, tu. Przeniosłem, zapomniałem, już wszystko mi się myli. Dobra. Yy, mam jeszcze sześć syły. I tak się właśnie zastanawiam. Kupywać to, czy... Hm. Może zakup grupowy za cztery kupię? Już to, co leczy, ty, ten tak sto procent życia, no to przecież co sześćdziesiąt jeden, ale to nie zawsze potrzebne mi jest. Chyba żebym sobie kupił tylko talizman za trzy syły i bym kupił... Tak, może kupię pa pakiet grupowy. Chyba tak. Tak mi się wydaje, że to kupię. Tego mi się nie chce kupować, bo też mi niepotrzebny, tylko to najwyżej taką wezmę jeszcze. O! Żeby było. Kupię. I tak może być, bo to mi niepotrzebne. No, dobra. Mam tego. Przyspieszę wracanie do siebie dziewięćdziesiąt pięć procent. Dobra. To nie wiem, co daje. Te rzeczy, co daje. Dobra, mniejsza o to. I kupię sobie jeszcze, zostało mi jeden syły? Jak to możliwe? Czekajcie, czekajcie. Nie, to tutaj się kupowała, czekaj. Nie, e.
No jak to możliwe? O, tu, sorry, pamiątki. No i jak przecież kupiłem tak, tak i tak. I tak. To było pięć. Kupiłem jeszcze za dwanaście, to jest siedemnaście. Dobra. Dwa razy to... A no tak, sorry, sorry. Zapomniałem. Dobra, biorę miedzianą. Może szczere złote, może coś innego, obojętnie mnie to. Tak, dostałem jedną tylko. Więc to na tyle. Chciałem tylko pokazać, co wylosuję w losach, więc pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia, cześć.